Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na ucierane ciasto na oleju rzepakowym, czyli pyszną propozycję na wiosenne popołudnia. Dzięki zastosowaniu oleju rzepakowego ciasto jest lżejsze i bardziej zdrowe, a jednocześnie zachowuje swoją wilgotność i miękkość. Dodatek truskawek nadaje mu wspaniałego smaku i aromatu. Ucierane ciasto z truskawkami na oleju z pewnością przypadnie do gustu wszystkim wielbicielom słodkości. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Umyte i obrane z szypułek truskawki kroimy na połówki. W dużej misce umieszczamy jajka, wsypujemy cukier kryształ oraz cukier wanilinowy i wszystko miksujemy na jasną, puszystą masę. Następnie do masy będziemy wlewać olej. W przepisie użyłam oleju rzepakowego, ponieważ ma neutralny smak, dzięki czemu może być bardziej uniwersalny w różnych wypiekach, nie wpływając na smak ciasta. Ostatecznie korzystanie z oleju zamiast masła sprawia, że wypieki są bardziej wilgotne i puszyste, zdrowsze i wegetariańskie. Olej rzepakowy jest bogaty w cenne, wielonasycone kwasy tłuszczowe, które chronią nasze serce. Ponadto olej zwykle każdy posiada w domu, jest on tańszy i łatwiejszy w przechowywaniu niż masło. Odmierzamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju i wlewamy do ciasta. Następnie wsypujemy mąkę oraz proszek do pieczenia. Wszystko starannie miksujemy. Gotowe ciasto dzielimy na dwie równe części. Do jednej części wsypujemy kakao i całość dokładnie mieszamy, aż składniki się połączą. Tak przygotowane ciasto wlewamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Najlepiej robić to naprzemiennie po kilka kleksów, raz jasnego, raz ciemnego ciasta, aż do wyczerpania składników.
Wierzch ciasta dokładnie rozsmarowujemy, a na nim układamy pokrojone truskawki. Ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Upieczone ciasto studzimy w piekarniku. Wystudzone ciasto posypujemy cukrem pudrem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.